Dlaczego warto prać rzeczy puchowe oraz jak to robić? Odpowiedź w tym filmie. Oglądaj do końca, żeby nie być zaskoczonym.
Żeby zrozumieć, dlaczego powinniśmy prać śpiwory puchowe co około 50 noclegów, musimy uświadomić sobie, że każdej nocy wychodzi z nas około pół litra potu, w którego skład wchodzi m.in. sól, mocznik i tłuszcz. Substancje te zwyczajnie zalepiają delikatne włókna puchu, co skutkuje gorszym rozprężaniem, czyli tak zwanym gorszym loftem. Wiele osób w takiej sytuacji decyduje się na zmianę śpiwora lub dosypanie puchu, a niepotrzebnie, bo wystarczy go po prostu wyprać. Żeby udowodnić Ci tą tezę, zmierzę wysokość loftu śpiwora przed i po praniu. Puch jest bardzo lekki, a nowoczesne pralki mają wbudowaną wagę, dlatego zanim wrzucimy śpiwór do pralki, musimy go nasączyć wodą. Najłatwiej zrobić to wykorzystując pokrowiec. Kiedy nasiąknie wodą, przerzucamy go z worka do pralki. Do dozownika na płyn do prania wlewam dwie nakrętki specjalnego płynu do prania puchu firmy Nikwax. Puchu nie pierzemy w zwykłych płynach czy proszkach, bo te są zbyt agresywne. Pralkę nastawiamy na tryb dedykowany do puchu, wełny lub po prostu na delikatny. Temperaturę na minimalną, zazwyczaj jest to 30 stopni. Wirowanie także ustawiamy na minimalne, a jeśli planujemy impregnować puch, to całkowicie je wyłączamy. Warto za to włączyć podwójne płukanie, które usunie pozostałości płynu do prania. Pranie dobiegło końca. Nie każdy chce stosować impregnację puchu, choć ja osobiście nie zauważam wad tego zabiegu. Zalet jest za to wiele. Puch jest odporny na wilgoć z powietrza, a nawet na delikatną mrzawkę. Do tego znacznie szybciej wysycha. Do impregnacji stosuję płyn od tego samego producenta. Wlewam 3 pełne nakrętki w miejsce płynu do prania, a parametry pralki ustawiam takie, jak do wcześniejszego prania. Jedyna różnica to wirowanie, które tym razem ustawię na minimalne obroty. Lekko odwirowany śpiwór będzie wciąż mokry, a puch tak bardzo pozbijany, że będziesz mieć ochotę mnie odszukać i udusić. Dorzucenie piłeczek tenisowych do wirowania praktycznie nic nie daje. Te podobno sprawdzają się w suszarkach bębnowych. Jeśli taką posiadasz, to ustaw długi czas i najniższą temperaturę. Jeśli dysponujesz tylko taką suszarką jak ja, to rozwieź śpiwór na płasko w suchym i przewiewnym otoczeniu. Chroń śpiwór przed bezpośrednim kontaktem z promieniami słonecznymi. Śpiwór na około 5 stopni komfortu schnie w dogodnych warunkach około 3 dni. Nie próbuj rozrywać pozbijanego w kulki puchu. Pozwól mu na wyschnięcie, a gdy będzie całkowicie suchy, połóż śpiwór na podłodze i delikatnie rozklepuj, aby równomiernie ułożyć puch w komorach.
Po 3 dniach sprawdzam, czy udało się odzyskać dawny loft. Jak widzisz, jest znacznie lepiej. Koniecznie podziel się w komentarzu, czy Tobie też udało się odzyskać loft Twojego puchu. Zobacz jeszcze moje porównanie dwóch takich samych kurtek, jednej po impregnacji, drugiej niezaimpregnowanej i samemu podejmij decyzję, czy warto impregnować.
Wszyscy kojarzycie ten model kurtki z Decathlonu. Jest to najniższy, najcieńszy model kurtki puchowej z Decathlonu i ona fabrycznie nie jest w ogóle impregnowana. Ja ją przed chwilą wyprałem w Nikwaxie, ona wyschła. Zobaczmy z ciekawości, na ile to jest efektowne. Zobaczcie. No, kurczę. Wygląda na to, że nie wsiąka. Nie robi się ciemniejsza. To przeprowadźmy jeszcze jeden test. Myślę też, że na pewno kojarzycie ten test Nikwaxa, kiedy wkładają zaimpregnowany puch pod wodę, a następnie go wyciągają. Robią coś takiego i kurde, to jest dalej loft. Co? Jakby ta kurtka nie ma jakiegoś wyjątkowego loftu od nowości, ale wow. Zobaczcie. Ten rękaw po całości wygląda w zasadzie tak samo. Tu może trochę namiękło, ale ciężko to tak jednoznacznie stwierdzić. Mimo wszystko nie zrobiła się taka, wiecie, cienka szmatka, jak po wyciągnięciu z pralki. Teraz go ścisnąłem, roztrzepię i dalej się rozpręża, zobaczcie. Słuchajcie, mam drugą kurtkę, która wygląda tak samo. Jest to kurtka Zosi. Przeprowadźmy jeszcze tutaj teścik. Zrobiłem tak, że wsadziłem do wody, ścisnąłem i wycisnąłem. Oj, ale się nalało do środka. Wycisnąłem, wytrzepałem. No i tutaj zobaczcie, szmata. W ogóle nie ma loftu. W ogóle nie ma tego loftu.
Wyciśniemy porządnie. Zobaczcie, jak nasiąkła. Tamtą raz wycisnąłem i była sucha, a ta przed impregnacją szmata. Roztrzepiemy. I dalej jest, zobaczcie, żadnego loftu nie ma.
Słuchajcie, żeby nie było, minęły 2 godziny. To jest moja kurtka, to jest kurtka Zosi. Zobaczcie, jeden rękaw całkowicie suchy. Fajnie się tutaj rozpręża to. Drugi rękaw całkowicie suchy. W ogóle nie jest mokry. A u Zosi? Nie wiem, czy to widać, ale jest, zobaczcie, cały mokry, jakbym go przed chwilą z wody wyciągnął.
Dzięki za oglądanie do końca. W zamian za to mam dla Ciebie kod rabatowy do sklepu Nikwaxa. Po prostu wpisz w koszyku ZAWP20 i ogarnij swój puch taniej. To tyle. Do zobaczenia na szlaku. Cześć.